Siemanko, jesteście na kanale rennsport.pl, z tej strony Łukasz, a w dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Wam Mazda MX-5 trzeciej generacji, specjalnie przygotowaną do pucharu MiataChallenge do klasy Spec. Zapraszam. Zacznijmy od modyfikacji we wnętrzu. Zastosowałem sportową kierownicę wraz z nabą oraz quick release'em, żeby łatwiej się wysiadało. Do tego wykonałem patroszenie wnętrza i waliłem większość rzeczy, które są zbędne podczas jazdy torowej. Jest jeszcze parę rzeczy do wywalenia, ale na ten moment wydaje mi się, że taka masa wystarczy. Do tego zamontowałem fotel kubełkowy firmy Mirco model MX-5 wraz z 6-punktowymi pasami bezpieczeństwa. Fotel umiejscowiony jest na adapterach od Cybula. Prawy fotel pasażera został usunięty, tak samo jak maty bitumiczne. Pozostawione zostały jedynie maty przy samych nogach pasażera. Oryginalne radio zostało także usunięte. W jego miejsce będę robił potem tabliczkę z jakimiś tam dodatkowymi miejscami na przełączniki włączenia głównego prądu i innych takich pierdółek. Jeden z kluczowych elementów bezpieczeństwa, czyli półklatka bezpieczeństwa, tak zwany rollbar, razem z harness barem, żeby móc zamontować pasy 6-punktowe lub 4-punktowe. Tak samo usunięte zostały elementy osłaniające część bagażnika, więc wszystko, co się dało, to zostało usunięte. Do usunięcia pozostały jedynie gdzieś tam wiązki od audio i zrobiłem jakby takiego konkretnego porządku z kablami oraz pewnie usunięciem oryginalnego pasu bezpieczeństwa dla pasażera. W ramach, żeby to wszystko ładnie wyglądało w środku, zastosowałem boczki wykonane z dibondu razem z takimi szelkami do pociągania za drzwi, a górna część została wykorzystana z oryginalnego boczku, żeby uszczelka była od szyb i wszystko nie parowało tak mocno jak normalnie. Dodatkowo wyposażyłem, tak jak regulamin spec klasy wymaga, gaśnicę oraz przecinak i wbijak do szyb. Także dodatkowy element to są zegary od ciśnienia oleju oraz temperatury oleju. I myślę, że to większość takich zmian, które zostały wykonane we wnętrzu samochodu. Przechodząc do zewnątrz samochodu, poprzedni właściciel zamontował tutaj zawieszenie sportowe Bilsteina B8 wraz z sprężynami obniżającymi Eibacha ProKit. Z tego, co sprawdzałem, jest to wersja minus 35 mm. Dlatego też całkiem ładnie się prezentuje ta Mazda na tak obniżonym zawieszeniu.
Ja dodałem do tego felgi NK z Evo bodajże 8 generacji. Są to 17-calowe felgi o szerokości 8 cali. Dodatkowo część, jak my jesteśmy przy przodzie, to dodałem chłodzenie hamulcy wykonane z części od Corvette Z06 oraz takiego węża elastycznego. Wszystko idzie ładnie do reszty tarczy i chłodzi wszystko idealnie. Podczas testów na torze Poznań nie zaobserwowałem żadnego przegrzewania się zespołu hamulcowego. Także na przedniej osi zastosowane zostały poliuretany Strong Flexa żółte, co wcześniej mogliście to zaobserwować. Hamulce są standardowe z Mazdy MX-5, rozmiar zwykły, bez jeszcze Big Brake'a od RX-8. Klocki jedynie zmienione na Stoptechy w wersji Sport. Jak jesteśmy już przy układzie hamulcowym, to może uda mi się to jeszcze pokazać. Zostały wymienione przewody na hamulcowe na stalowy oplot od Pizza Brakes i zalane wszystko zostało Motulem RBF 600 bodajże. I tak jak mówiłem już wcześniej, na torze to się idealnie sprawdza. Testowane było na torze Poznań podczas dwugodzinnej sesji z kilkoma przerwami kilkuminutowymi. Tam maksymalnie do 10 minut przerwy było na sprawdzenie poziomu oleju, ciśnienie w oponach i wszystko idealnie pracowało. Temperatura oleju silnikowego też była bardzo niska, 95-105 stopni maksymalnie, dzięki zastosowaniu chłodnicy oleju, która teraz w większości jest jakby zaklejona taśmą, bo na taką pogodę jak jest teraz nie potrzeba tak wydajnej chłodnicy. Ale wydaje mi się, że jak przyjdą upały po 30 parę stopni Celsjusza, to można pokazać, co potrafi. Tylny hamulec jest całkowicie standardowy, jedynie wymienione zostały klocki na Stoptechy Sport. Więc myślę, że możemy powoli przechodzić już do modyfikacji w silniku. Zaczniemy od wydechu. Wydech także został przez jednego z poprzednich właścicieli wymieniony na jakiś bliżej nieokreślony, ale jest głośniejszy i sporo lżejszy i dużo mniejszy niż oryginalny. A ja już tylko wyciąłem część osłaniającą tutaj jakby zderzak. Dzięki temu podobno można uzyskać trochę mniejszy spadochron z tyłu i trochę są mniejsze opory, ale nie jestem w stanie tego zweryfikować, ponieważ już na wyjazd na Tor Poznań podczas testów tego auta jechałem z tym, a wcześniej testowałem Mazdę w wersji standardowej bez modyfikacji silnika, przez co jakby nie jestem w stanie aż tak bardzo porównać tych różnic. Przechodząc do silnika, modyfikacji było kilka tylko, taki standard wydaje mi się, który jest obecnie panujący w specu, czyli kolektor wydechowy od Funo Autotuning. Jest to kolektor 4.1 owinięty bandażem termicznym wraz z zmienionym katalizatorem. W Mazdzie MX-5 trzeciej generacji są dwa katalizatory. Jeden katalizator właśnie jest na kolektorze, drugi jest na pierwszej części wydechu. Pierwszy został całkowicie usunięty, a tylny został zastąpiony katalizatorem sportowym o większych przepływach. Do tego zostały też wymienione wałki rozrządu na cat camsy. Są one bardziej ostre, ale najostrzejsze z takich używalnych jeszcze na ulicy, które nie wymagają wymiany dodatkowych komponentów oraz podnoszenia obrotów jałowych, żeby silnik pracował naturalnie. Został też wymieniony dolot z oryginalnej puszki. Został wsadzony filtr Simoty, a inna część dodatkowo tutaj jest zamontowana rurka, która wychodzi na przód i tutaj łapie swoje zimne powietrze, żeby lepszy był dopływ wszystkiego. Po tych modyfikacjach, tak jak wcześniej wspominałem, Mazda osiąga 194 konie. Została odcinka zmieniona, dodatkowo też komputer sterujący ma wgrany system EcuTeka, dzięki czemu mogliśmy to wszystko ładnie wystroić. I z takich zmian wydaje mi się, że to jest wszystko. Póki co jeszcze jest standardowy ciężki akumulator. Nie zmieniałem go póki co jeszcze. Jedynie jeszcze przy zawieszeniu mamy modyfikację górnego punktu mocowania wahacza, dzięki czemu udało się uzyskać większy negatyw na przedniej osi. Z tyłu nic nie zostało zmienione. Są to takie proste modyfikacje, które pozwalają na Zwiększenie wydajności tego samochodu na torze i zmniejszenia kosztów. Większy negatyw pozwala na zaoszczędzenie na oponach, żeby się równomiernie zużywały. Jak widać tutaj, to są właśnie opony przednia prawa, na której zrobiłem jakieś 160 km, czyli 47 pełnych okrążeń na torze Poznań. Była też w dłuższych stintach około dwa razy chyba po 30 minut, czy tam prawie nawet 40. No i z tą oponą się nic nie działo. Bardzo fajna mieszanka, która jest bardzo przewidywalna. Ciężko było ją trochę dogrzać w pogodzie, której jechałem, czy tam około 10 stopni Celsjusza było wtedy na torze. No ale żywotność opony jest według osób, które jeżdżą dłużej w Pucharze MiataChallenge, wystarczająca spokojnie na cały sezon. Przy tak niewielkiej masie auta i niewielkiej też mocy, wydaje mi się, że jest to całkiem opłacalna zabawa. Samochód po tych wszystkich elementach odchudzania został zważony na wagach i waży 1083 kg bez kierowcy. Jest to całkiem ok wynik, szczególnie zważywszy na fakt, że nie wycinałem żadnych elementów konstrukcyjnych, żadnych belek. Wszystko, co zostało wymontowane, jest modyfikacją, która potrzebowała klucza dziesiątki i odkręceniu kilku lub kilkunastu śrubek. Więc wszystkie takie elementy i modyfikacje są praktycznie boltonowe. Przy silniku jedynie co pamiętam, to zostały poprawione kolektory wydechowe, jakby otwory do kolektorów wydechowych zostały trochę zwiększone, ponieważ rozmiar w kolektorze od Funa Auto Tuning jest trochę większy niż standardowy. Wszystkie modyfikacje związane z silnikiem i z zawieszeniem oraz jedną częścią do chłodzenia hamulcy zostały wykonane u Michała Ślibowskiego z Pruszkowa, więc z tych modyfikacji jestem bardzo zadowolony. W końcu ten samochód jeździ tak, jak mi się wydaje, powinien wyjechać z fabryki. Jest lepszy na wysokich obrotach, czyli tam, gdzie powinien być lepszy zakres mocy. Na obrotach do około 3,5 tysiąca jest trochę słabiej, ale nie jest to jakaś super turbo wielka różnica, żeby nie dał rady jeździć normalnie po mieście czy gdzieś w trasę. Jest całkiem ok. Jedynie co zauważyłem, to chyba jest trochę nadmniejsze spalanie na tych niższych obrotach, no ale to nie jest jakby kwestia, która byłaby gdzieś tam ważna.
No i wydaje mi się, że po takim odelżeniu samochodu fajnie to w końcu jeździ. Na wersji standardowej byłem raz na torze, potem zacząłem robić te wszystkie modyfikacje w samochodzie i jedyne, co jestem w stanie powiedzieć, to że wszystkie modyfikacje były warte zrobienia. No i w końcu ta Mazda prowadzi się według mnie tak, jak powinna się prowadzić. Już na samej geometrii zawieszenia miałem wrażenie, że jakbym dostał zupełnie inne zawieszenie, a nic się praktycznie nie zmieniło. Więc jeżeli macie Mazda MX-5 trzeciej generacji i zastanawiacie się, czy opłaca się robić jakieś modyfikacje, to według mnie obowiązkiem jest wsadzenie kolektora wydechowego 4.1 od Funo. Jak budżet Wam pozwoli, to też wałków ostrych od Camsa, wystrojenia tego na EcuTeku i śmigania po torach. Dzięki EcuTekowi udało się też wgrać procedurę startu, możliwość flat shiftów oraz autoblip. Są to modyfikacje, które w większości przydają się na torze, szczególnie autoblip i flat shift. Procedura startu używałem dwa razy testowo, póki co, bardzo fajna sprawa. No ale jak chcemy na przykład mieć jakieś starty nielotne, a ze startu wstrzymanego, no to wydaje mi się, że to bardzo będzie przydatne rozwiązanie. Jak macie jakieś jeszcze pytania odnośnie Mazdy, to piszcie śmiało, komentujcie, postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Albo jak będzie ich więcej, to nagram jakąś serię Q&A, żeby opowiedzieć, jak przygotować niskim kosztem. Udało mi się naprawdę całkiem niskim kosztem przygotować tę Mazdę do pucharu. Są to modyfikacje w większości takie bolt-on, czyli jeżeli nam, nie wiem, silnik wyszczeli, no to zmieniamy cały silnik, dodajemy znowu wałki, kolektor, stroimy na nowo, albo czasem nie trzeba tego wystroić i śmigamy dalej. Więc myślę, że bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które chcą trochę porywalizować i pośmigać po torach niskim kosztem. Szczególnie, że Mazda potrafi być upalana kilka godzin cały czas i nic się nie dzieje. Wydaje mi się, jakby, nie wiem, została stworzona do takiego upalania i męczenia jej, bo wskazówka od temperatury oleju po dodaniu tej chłodnicy oleju no praktycznie nie drgnie więcej niż 95 stopni, czyli dalej jest to idealny zakres. A olej mam Xado Premium Line bodajże 5W30, czyli nie jest taki super gęsty, a ze spokojem daje radę. To w tym odcinku to wszystko. Zapraszam do komentowania i zadawania pytań. Trzymajcie się.